I znowu sobota, piętnastego lutego. Witam Was serdecznie. Bardzo się cieszę, że następny dzień zdecydowaliście się rozpocząć z Bogiem. Ciekawa jestem, kto z Was wstaje o piątej rano, kto z Was o szóstej albo o siódmej, albo może jakaś inna godzina, w której skupiacie się tylko na Bożych sprawach, otwieracie Boże Słowo i modlicie się. Proszę, napiszcie w komentarzu. To jest wielkim zbudowaniem dla mnie, kiedy dzielimy się kawałeczkiem swojego życia. Ja tutaj się staram dzielić swoim, ale jeżeli więcej osób będzie pisało, komentowało, jeżeli będziecie opowiadali o tym, jakie macie budujące spotkania z Bogiem, to dla wszystkich będzie to zachęta. Wiele osób ogląda filmiki, ale nie tylko oglądają filmiki, ale również czytają komentarze. Jeżeli komentarze są budujące, same w sobie mogą być jak takie kazanie, które poucza nasze serce, pokazuje nam kierunek. Dzisiaj otworzymy sobie Księgę Jozuego. Księga Jozuego, pierwszy rozdział i piąty werset. Nikt nie ostoi się przed tobą po wszystkie dni twego życia. Jak byłem z Mojżeszem, tak będę z tobą. Nie porzucę cię, ani cię nie opuszczę. Nie wiem, czy zauważyliście, ale prawie wszystkie wersety, które rano poruszamy, są w formie obietnicy. Bóg daje nam obietnicę po to, żebyśmy mogli uczepić się czegoś, żebyśmy wiedzieli, jaka będzie przyszłość, żebyśmy nie musieli się martwić, żebyśmy nie musieli kombinować po swojemu, jak nasze życie prowadzić, żebyśmy wiedzieli, jak ma wyglądać nasza przyszłość i jakie są Boże zamiary względem nas. Przez to odkrywamy Boży charakter, rozumiemy Jego serce, rozumiemy, co nasz tata chce dla swoich dzieci. Dzisiejsza obietnica związana jest z Bożą obecnością. Być może wiele w życiu doświadczyłeś opuszczenia, samotności, tego, że ludzie ciebie zawiedli, że ciebie zostawili. Może się rozwiodłeś, może rzuciła ciebie dziewczyna, może twoi rodzice się tobą nie opiekowali, może jesteś dzieckiem adoptowanym albo po prostu zaniedbanym. Może nie miałeś przyjaciół. Może teraz jesteś w takim momencie, gdzie czujesz samotność. Ja wam powiem, że przez większość życia ja czułam samotność. Chociaż miałam ludzi wokół siebie i nawet miałam ludzi kochających, to i tak cały czas czułam się samotna, bo jakaś część mojego wnętrza, mojej duszy była niezrozumiana. Nie byłam w stanie jej wyrazić, a kiedy próbowałam, to inni tego nie rozumieli. I czułam, że, że ta część niewyrażona jest samotna, jest zostawiona sama sobie. Kiedy poznałam Boga, zaczęłam rozumieć, jak On bardzo jest zainteresowany również tą częścią mojej duszy. I kiedy w końcu mogłam swobodnie ją wyrażać, to Boża obecność pocieszała mnie w trakcie tej samotności. I teraz moja samotność w jakimś stopniu jest, ponieważ dalej ludzie nie rozumieją, nigdy nie będą w stanie mnie zrozumieć do końca. Każdy z nas jest tak specyficznym organizmem, stworzeniem, że tylko Bóg, nasz Stwórca, jest w stanie nas ogarnąć.
Ale to dobrze tak jest. To dobrze jest tak, że jest taka sfera naszego życia, że tylko Bóg może w nią wejść i tylko On może być naszym towarzyszem. Tylko On może ją zrozumieć. To dobrze, że jest taka sfera życia, gdzie żaden człowiek nie wejdzie, nie poprzestawia ci mebelków, nie zniszczy jej, nie skrytykuje, ponieważ ona jest zbyt święta. To jest jak taka świątynia, do której wpuszczasz tylko Boga. A On zawsze zachowuje się jak dżentelmen. On wejdzie do tej twojej świątyni, niczego ci nie zniszczy, tylko będzie zachwycony, będzie razem z tobą próbował budować twoją przyszłość. Będzie rozumiał, kim jesteś i będzie wszystko robił, żeby twoje życie było spełnione. Bóg mówi do Jozuego, nikt nie ostoi się przed tobą. Oczywiście rozumiemy, że Jozue był żołnierzem, był powołany do tego, żeby ziemia obiecana została podbita. To wymagało walk, przygotowania. To było związane z pewnego rodzaju myśleniem strategicznym. W Bożym Królestwie walczymy już nie z krwią i z ciałem, tylko z niewidzialnym przeciwnikiem, z mocami ciemności w duchowym świecie, których może nie widzimy, ale toczymy bój duchowy. I Bóg będzie usuwał nieprzyjaciół, będzie usuwał naszych przeciwników. Nikt nie ostanie się przed nami, ponieważ nikt nie jest w stanie zwyciężyć Jezusa Chrystusa, ponieważ On jest zwycięzcą, ponieważ On jest tym, któremu jest dana wszelka moc i władza na tej ziemi. Kiedy my trzymamy się z Nim, to nikt nie będzie w stanie przejąć nad nami kontroli. Niektórzy ludzie będą próbowali coś zrobić z naszymi ciałami i są prześladowania, giną chrześcijanie, ale nikt nie jest w stanie dotrzeć do twojego ducha i zabrać ci, wyrwać ci z twojego serca twojej wiary, twojej miłości, twojego pokoju i przekonania i radości. Nikt nie jest w stanie tego zrobić. Nikt nie ostoi się przed tobą. Będziesz zwycięzcą, już jesteś zwycięzcą, jeżeli w to wierzysz. Bóg był z Mojżeszem i poszedł potem z Jozuem. Jeżeli my również szanujemy tych, którzy wcześniej byli przed nami, wierzące osoby, Bożych mężów, Boże kobiety, jeżeli wierzymy tak jak oni, jeżeli idziemy w ich ślady, tak jak Jozue, który uczył się od Mojżesza, tak samo Bóg będzie dalej nam towarzyszył. Będzie z nami, gdziekolwiek pójdziemy. Nie opuści nas nigdy. Bóg jest tym, który nas nie zostawi. Być może ludzie ciebie rozczarowali, być może doświadczyłeś wiele rozstań, może nawet porzucenia, ale Bóg tak nie robi. Bóg nas ukochał, Bóg nas stworzył, ukochał. Jesteśmy Jego perełką, jesteśmy Jego największym skarbem i On nas nigdy nie zostawi. Bóg nie porzuca i Bóg nie opuszcza. My możemy się wycofać z Bożej relacji. My możemy powiedzieć, już Boże, nie chcę więcej mieć z Tobą do czynienia. Ale Bóg nigdy tego nie zrobi. Bóg umarł za nas po to, żeby mieć nas na własność, żebyśmy byli z Nim w wieczności. I On zrobi wszystko, żebyśmy też to doceniali i szukali Jego tak, jak On znalazł nas. Kochani, módlmy się dzisiaj, dziękując Bogu za Jego nieustanną obecność, że On był, że On jest i że On będzie. Że On jest tym, który się nie zmienia i jest wierny, nawet jeżeli wszyscy wokół tracą wiarę, to On jest wierny. Drogi Boże, ja Ci dziękuję za, za to, że Ty jesteś, że Ty jesteś w moim życiu. Jesteś, który jesteś i będziesz i nigdy mnie nie zostawisz, i nigdy mnie nie rozczarujesz, nigdy mnie nie opuścisz. Bez względu na to, jak złą rzecz jeszcze bym mogła w życiu zrobić, to Ty jesteś ponad to wszystko. Ty już dawno umarłeś za moje grzechy, Ty już dawno oddałeś swoje życie. I teraz wszystko, co mnie czeka z Tobą, to jest łaska, to jest chwała w Bożym Królestwie. Nawet jeżeli na tej ziemi doświadczam prześladowań, doświadczam jeszcze bardzo wielu złych rzeczy od innych ludzi, to w Tobie jest moja ucieczka. Ty jesteś moim miastem ucieczki, do którego mogę zawsze się schronić, w którym mam odpoczynek, w którym Ty jesteś. Twoja łaska, Twoja miłość mnie pokrzepiają, one mnie odświeżają, wylewasz świeżą oliwę na moje rany. Ty jesteś tym, który jest moim lekarzem, Ty jest moim pielęgniarzem, który jest moim pomocnikiem w każdej dziedzinie mojego życia. Dziękuję Ci, Boże, że Ty właśnie taki jesteś, wierny. I Twój charakter jest ostoją mojego serca. Nie muszę się bać, nie muszę się martwić, nie muszę mieć kiepskich nocy, nie muszę obmyślać i zabezpieczać się na przyszłość. Ja Ci dziękuję, że po prostu mogę spocząć w Tobie. Mogę odbierać Twoją miłość i to jest wszystko, co mi jest potrzebne do życia. Tobie niech będzie chwała za Twoją nieustającą łagodność i życzliwość w moim kierunku. Ty jesteś Bogiem zaskakującym. Nigdy się nie wycofujesz z żadnej relacji. Nic nie jest w stanie Cię obrazić. Nic nie jest w stanie Ciebie jakoś przerazić. Ty jesteś Bogiem, który jest mocny, którego silne jest serce, wielkie serce, jesteś jak ocean i nic nie jest w stanie Ciebie zmienić. Tobie niech będzie chwała za wszystko. Modlimy się w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, chyba jesteśmy naładowani Bożą obecnością, Bożą mocą na dzisiejszy dzień. Błogosławię Was, miejcie dobry czas, spędzajcie ten czas z Bogiem. Miejcie chwilę, kiedy tylko On jest w waszej głowie, w waszym sercu, kiedy nie ma żadnych innych ludzi. Próbujcie znaleźć takie miejsce, gdzie możecie się na chwilę przynajmniej wycofać i rozmawiać z Nim, śpiewać Mu, wychwalać Go, spędzać z Nim czas. Do zobaczenia jutro. Widzimy się z Panem Bogiem. Pa, pa.